No dzień dobry bardzo, miło mi Was widzieć w nowym vlogu. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie szybki makijaż, ale to nie ten taki mój obiecany, który pytałam się, czy zrobić z Wami moje ulubione kosmetyki i opowiadanie o nich. Dzisiaj zrobimy takimi kosmetykami, po które sięgam, żeby je zużyć. Czekajcie, odgarnę sobie trochę włosy z twarzy. I słuchajcie, i na pewno będzie to krem BB. On jest nawet w projekcie 21 na 2021 i to jest krem BB ze Skin 79 Super Plus Beblesh Balm. Beblesh Balm. I to jest dramat. On mi się w ogóle nie sprawdza. Raz, że kolor jest taki, o, widać, jest dla mnie troszkę za jasny i jest taki ziemisty, smutny. Robię dzisiaj nim makijaż, po pierwsze, żeby go zużyć, a po drugie nie potrzebuję trwałego makijażu na dzisiaj, także ja wiem, że tutaj po kilku godzinach będę się wyświecać, ale wiecie, ja po prostu potrzebuję wyrównania kolorytu, trochę też postaram się zmatowić cerę pudrem z ekocery i jakoś to będzie. I słuchajcie, on, no tu pewnie nie będzie właśnie tego widać, bo on tak, słuchajcie, jak ja go rozsmarowuję, to on nie ma żadnego krycia. I no nie mogę go zostawić nierozsmarowanego. Jest, wiecie co, on jest fajny, gęsty, taki kremowy, treściwy. Mam wrażenie, że czuć trochę taki efekt, no zostawia taki efekt nawilżenia, no bo to jest nadal krem. W ogóle moja druga broda, słuchajcie, to co się tu wykluwa, to jest jakiś koszmar, bo tu się robią dwa wulkany obok siebie. Myślę, że już na tym etapie to widać, bo tutaj się już kratery formują. No, dramat. No i zobaczcie, i to są, generalnie tutaj wzgórki są duże, ale zaczerwienienia są delikatne i on tego nie kryje. Powiedziałabym, że wyrównuje koloryt, ale wyrównuje koloryt na cerze, która nie ma przebarwień, która nie ma jakichś wyprysków, zmian trądzikowych. Wiecie, on trochę tak wygładza. O tak bym powiedziała, że no tutaj gdybym miała korektor, gdybym używała korektora, to na pewno poprawiłabym tutaj te miejsca. W ogóle, Jezu, jaka jestem teraz blada. Tutaj powiem Wam szczerze, że na żywo moim zdaniem aż tak to się nie odcina. W ogóle słuchajcie, dzisiaj mamy pogodę Komiczną, bo jakby ja nawet nie zamierzam się tym przejmować, bo wiecie, no nie wiem, nie planowałam nagle wakacji nad polskim morzem i słuchajcie, dzisiaj pada śnieg, pada deszcz, padał grad, są ogromne kałuże i światło szaleje, więc tutaj na żywo, jeszcze spojrzę na siebie, na żywo nie widać, żeby on mi się aż tak odcinał, ale tutaj mam wrażenie w podglądzie, nie wiem też w zasadzie jak na filmie, ale wygląda to jeszcze gorzej. <laughs> No ale generalnie jeśli chodzi o jego krycie, pokażę Wam jeszcze raz, jeśli chodzi o jego krycie, no nie, to jest dramat, ja też go używałam już wcześniej, czekajcie, bo coś nie łapię, o, ja też używałam go wcześniej i to nie jest trwały produkt, ja mam cerę, powiedziałabym, że normalną, z tendencją do przetłuszczania się w strefie T, no i on bardzo szybko się wyświeca i tutaj wiecie, wokół nosa, na tych skrzydełkach, tutaj pod oczami, czoło to w ogóle jest dramat. Pomimo tego, że ja używam tego matującego pudru bambusowego z Ekocery, więc no nie jest to produkt, który polecam, a jeśli chodzi o kremy BB, jakie polecam, to na pewno jest to Missha. To jest mój ulubiony krem BB, ja zużyłam chyba 3 czy 4 opakowania, zresztą mówiłam Wam o tym. I powiem Wam szczerze, że jak skończy mi się ten podkład z Wibo, który notabene jest moim ogromnym ulubieńcem, właśnie widzę, jak brzydko wygląda, Forever Better Skin, to raczej wrócę do Misshy. Także tak, ja Misszę naprawdę uwielbiam, używałam wiele lat, a tutaj ten krem BB ze Skin 79, dla mnie to jest niewarte niczego. Kusi mnie jeszcze też krem, o Jezu, Karolina o nim mówi już 50 lat. Kurde, takie zielone opakowanie i takie srebrne. It's Skin? It's Skin? Chyba z It's Skin. No ale wiecie co? One nie mają testerów i jak ja byłam, kurde, już nie pamiętam, czy w Douglasie, czy w Sephorze, bo nie wiem, gdzie są do kupienia, to stacjonarnie w ogóle nie ma testerów i nie można ich przetestować, a to są dość drogie kremy BB i wiecie, nie chciałabym nie trafić z kolorem, więc sobie darowałam, bo mnie takie, wiecie, zakupy w ciemno absolutnie nie kuszą i nie zachęcają. Dobra, teraz użyję sobie tego bronzera z Maca. Wiecie, słuchajcie, przychodzę do Was z takim luźnym makijażem, trochę z pogawędkami, a ten taki mój makijaż, który wykonuję zazwyczaj, nagramy oddzielny filmik, weźmiemy sobie kawusię, ja Wam zapowiem, żebyście się wszyscy, wiecie, żebyście się rozsiadły wygodnie. I słuchajcie, wczoraj zrobiłam, nie wiem, czy to w ogóle widać, O, widać. Zrobiłam wczoraj trening z Moniką. Powiem Wam, że jest dramat, bo mam zdarte łokcie. W ogóle chyba moja mata już będzie, jedna z moich mat będzie do wymiany. I mam zdarte łokcie i słuchajcie, tak mnie to piecze. Wiecie, jak to jest, czy na łokciach, czy na kolanach, jak jest zdarte, to przez to, że ciągle ruszamy tą częścią ciała, no to to ciągle jakoś się odnawia i się nie może zagoić. I mnie to tak piekło, że słuchajcie, wczoraj nałożyłam takie grube warstwy masła tego z The Body Shopu. No ale co, no umówmy się, przez noc to raczej nie zagoi mi niczego. Tutaj wiecie co, dzisiaj zamiast rozświetlacza, z racji pogody, nie wiem co to ma do rzeczy, użyję sobie różu z Maka, użyję sobie tej Melby, która też jest w projekcie, ale powiem Wam, że ogólnie jakoś ostatnio mnie odrzuciło od różu, chociaż podoba mi się ten efekt u kogoś, jakoś sama nie sięgam, bo wolę siebie z... Wolę siebie sama wolę siebie z bronzerem i z rozświetlaczem. Z bronzera na pewno nie zrezygnuję, bo lubię jednak efekt takiej trochę opalonej skóry i wykonturowanej. No i co, widać coś? Nie wiem, w ogóle no mówię Wam, to światło dzisiaj to jest dramat, a że ten mój makijaż nie musi być jakiś trwały, to tam jak coś nałożę nierówno, no to mi raczej wybaczycie. Właśnie słuchajcie, a propos tych Jezu, dopiero teraz widzę, jakie sobie plamy zrobiłam. A propos tych, w ogóle powiem Wam szczerze, przepraszam, że ja tak skaczę z tematu na temat, ale na tym kremie BB robią się plamy z produktów sypkich, z produktów w kamieniu. Ten bronzer z Maka, którego użyłam, tutaj widzę jakieś plamy. Tak samo ten rozświetlacz jest nałożony nierównomiernie. Wcześniej tego nie widziałam, ale no powiem Wam, że ten krem BB to w ogóle jest, nadaje się do posmarowania nóg. No nie, nie podoba mi się w ogóle ten efekt, chociaż po przypudrowaniu ogólnie wygląda spoko, ale tutaj widzę, że te <clears throat> kosmetyki się inaczej zachowują, więc jeśli zastanawiacie się nad różowym kremem ze Skin 79, ja od siebie nie polecam. Ogarnę trochę brwi i słuchajcie, w temacie treningów ja Wam mówiłam, że się chcę bardziej wziąć za siebie, jeszcze bardziej regularnie robić te treningi, no i muszę już trochę przycisnąć z dietą, bo wiecie, treningi treningami, ale no jak nie ma tej diety, to tak słabo z efektami. Jeśli nie ma deficytu kalorycznego, to nie schudnę i ja o tym dobrze wiem i łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Dobra, zrobię sobie brwi. I właśnie ja robię to wyzwanie z Moniką. Na początku Wam mówiłam, że raczej nie będę robić, bo mi trochę Monika zbrzydła już i że nie będę go robić, a później jakoś tak zatęskniłam za, wiecie, jak cały dzień się siedzi przy biurku, to później chce się, już jak ma się robić trening, to się wybiera właśnie bardziej takie żywe, żwawe, żeby poskakać, zmęczyć się, spocić.
No i właśnie robię to wyzwanie i widziałam, oczywiście, że nie jestem na bieżąco, bo a to wiecie, jak mam na przykład do wyboru pomiędzy treningiem w domu, długi spacer z przyjaciółką, no to oczywiście, że wybiorę spacer. Stąd moje zaległości, chociaż to nie jest kwestia tego, że w ogóle nie jestem aktywna, no ale widziałam, że ta Monika jest szalona, bo słuchajcie, ona wrzuciła, nie pamiętam, który to jest trening, ale ona wrzuciła prawie godzinny trening. Ja, jeśli mam być szczera, jeśli robię sama trening siłowy, no to ten trening trwa minimum godzinę, bez cardio. No ale jeśli mam mieć godzinę takiego, wiecie, skakania, w ogóle żeby się za to zabrać mentalnie, żeby to włączyć, odpalić, to jest najgorsze. Później już jakoś leci, ale nie przepadam za takimi długimi treningami z kimś, bo mnie ten ktoś po prostu już drażni i mi brzydnie. Także tak, myślę, że po tym wyzwaniu z Moniką znowu sobie zrobię przerwę od Moniki. Tak to jakoś u mnie ostatnio wygląda. Używam tej paletki od Cocos Pixie. Super są te kolory, są przepiękne. No zobaczcie. O, <laughs> piękne są. I używam i jednej, i drugiej ogólnie, więc fajnie. Także to tyle w kwestii ćwiczeń. Dzisiaj chcę Wam nagrać denko. A wiecie co? A może zrobimy sobie takie vlogowe denko w tym filmiku od razu? Zrobimy sobie, no. I słuchajcie, właśnie a propos denka. Mnie oświeciło ostatnio, jak byłam pod prysznicem. <laughs> Naprawdę, bo stwierdziłam, że ja nie chcę już podliczać wartości zużytych przeze mnie kosmetyków. Bo po co? No tak szczerze, po co? Z jednej strony okej, żeby mieć świadomość, ile wydaję. No jakby mogę to teraz sobie wypośrodkować, ale wiecie, są miesiące, w których tych kosmetyków, pustych opakowań nazbiera się za 200 zł, a jak na przykład zużyję dwa produkty kolorowe w jakimś miesiącu, jeśli to kiedykolwiek nastąpi, to wiecie, ta suma będzie dużo wyższa. Tylko i co z tego? To nie będzie w żaden sposób, wiecie, miarodajne w ogóle do czego. Ja też nie uważam, żebym kupowała jakoś dużo kosmetyków. No i też to nie jest tak, że jak zobaczę, że w danym miesiącu ta kwota była dużo wyższa niż w innym, to na przykład pohamuje mnie to przed zakupem kremu pod oczy, który mi się kończy, a chciałabym kupić jakiś droższy. No nie. Więc stwierdziłam, że to podliczanie nic nie da. Na ten moment pamiętam, za styczeń i za luty tam wychodziło po około 2 stówki. No ale to były takie randomowe kosmetyki, takie wiecie, a to żel pod prysznic, a to żel do higieny intymnej. Teraz pokażę Wam w tym denku krem z filtrem z Avène i on sam kosztował 6 czy 8 dych. Ale ja nie zużywam takich rzeczy co miesiąc, tak? Więc stwierdziłam, że dobra, już fajnie, powymyślałaś, powymyślałaś i koniec tego.
Więc po prostu zrobimy sobie zwykłe denko, ale jeśli chodzi o formułę denka, to przy tym obstaję, że będzie 12 denek w tym roku, w sensie po jednym na miesiąc, bo ja po prostu chcę wiedzieć mniej więcej, ile kosmetyków zużywam. No, także to takie właśnie moje przemyślenia. Słuchajcie, stał się cud, bo jeszcze nie uwaliłam sobie powieki tuszem. Coś jest nie tak ze mną, Magda jest chora. Także, a jeszcze chciałam Wam coś powiedzieć, zanim przejdziemy do tego denka. Tusz to ta pupa dupa cały czas, nadal szału nie ma. Nie mam efektu sztucznych rzęs, nie mam efektu ładniejszych rzęs, ale zużywam przecież, no. Jeszcze w ogóle chciałam Wam powiedzieć, że jeszcze użyję czegoś do ust, bo... Wiem, słuchajcie, użyję do ust czegoś, co jest w projekcie 2021 na 2021 i to będzie konturówka z Eveline Cosmetics i to jest Max Intense Color numer 13, więc obrysuję sobie po prostu całe usta i to jest ogólnie bardzo fajny kolor. Ała, łokieć. Czekajcie, obrysuję sobie usta i zaraz do Was wrócę, bo nie będę teraz gadać przecież, jak obrysowuję usta. No właśnie widzę, że nie będę gadać, no. Oj. Coś widać? Wydaje mi się, że nie zrobiłam tego najbardziej idealnie na świecie. I wydaje mi się, że pomyliłam kolory, bo powiedziałam Wam przed chwilą, że to jest super kolor, a mi chyba nie o ten chodziło, bo jakoś szału nie ma. Nie... O, mi o ten chodziło. No nic. No nic, użyłam, żeby nie było, że nie używam. I słuchajcie, przechodzimy do denka, ale zanim przejdziemy do denka, chciałam Wam bardzo podziękować za odbiór całego tygodnia z Megg. Pojawiły się nawet, słuchajcie, głosy, żeby w każdym miesiącu był taki tydzień z Megg i powiem Wam szczerze, że ja bardzo chętnie, tylko wiecie, to się tak wydaje, ale nagrywanie niektórych czynności zajmuje dużo dłużej niż wykonanie ich bez nagrywania. No ja normalnie pracuję 8 godzin dziennie, po pracy mam jakieś życie, jakieś sprawy, treningi, gotowanie, zakupy i wiecie, ten czas się kurczy, a też wydaje mi się, że co ja mogłabym Wam codziennie pokazywać, jak mój dzień praktycznie zawsze wygląda tak samo. I po prostu nie zawsze mam czas, żeby, wiecie, to wszystko zrobić, zmontować i tak dalej. Dlatego też tutaj pomiędzy tymi filmikami Wiecie, ja mówiłam Wam, że to nie są na bieżąco filmiki, żebym ja miała czas to wszystko zmontować, ale jest mi bardzo miło, że tak piszecie, że Wam się to podoba. W ogóle ja jestem zachwycona, a powiem Wam szczerze, że się nie spodziewałam, bo moje pogadanki, naprawdę ja jestem zachwycona Waszym podejściem do moich pogadanek, Waszym dojrzałym podejściem do moich pogadanek, do tego jestem w ogóle pod wrażeniem, że jeszcze nie pojawiła się żadna negatywny komentarz, że nie ma, wiecie, dobudowywania historii, dzielenia włosa na czworo, to o czym ja Wam mówiłam. I właśnie moje pogadanki spotykały się z tak pozytywnym odbiorem. Ja naprawdę się tego nie spodziewałam i bardzo Wam serdecznie za to dziękuję. W ogóle za odbiór tego tygodnia z Megg. Wiecie, bo ja tak wrzuciłam na Instagram pytanie i tak myślałam, a będzie pół na pół, no to no i dobra, to już nie będę robić. I słuchajcie, no 98% chyba, tak mi się wydaje, mówiłam Wam, było, że tak, że robić i tutaj Wy mnie tak wspieracie, wiecie, dla mnie, muszę aż ślinę przełknąć, dla mnie Wasza aktywność pod moimi filmikami jest kluczem, to jak Wy komentujecie, nawet jak, ja rozumiem, że nie każdy zawsze chce komentować, jakby wychylać się publicznie, ale jak zostawiacie mi kciuka w górę, no dla mnie to jest, wiecie, taka nagroda i to jest taki znak, że warto to robić, że jest sens, żebym to robiła i właśnie jak piszecie mi komentarze, jak dyskutujemy, no naprawdę bardzo to doceniam i bardzo dziękuję, że jesteście, bo wiecie, no mi nagrywanie i montaż sprawia naprawdę ogromną przyjemność, no ale gdyby nie wy, no to po co miałabym to robić? Także raz jeszcze Wam dziękuję. Przechodzimy do denka, bo tutaj się robi jakoś ckliwie, słuchajcie. Wyciągam denko. O! Pierwsza rzecz, która ostatnio mi się skończyła. Poczekajcie. Pierwsza rzecz, która mi się ostatnio skończyła, szampon Gliss Kur. I to jest szampon z keratyną do włosów farbowanych. Włosy farbowane, tak jest. I pokażę Wam go. Jak lubicie szampony drogeryjne, róbcie screena. Obiecuję, że będziecie zadowoleni z tego szamponu. Bo działał generalnie jak każdy Gliss Kur. Dla mnie są spoko wszystkie, poza tymi takimi czarnej serii, które mają olejki i moje włosy są oklapnięte. On przepięknie pachniał malinami. Naprawdę był super, z przyjemnością mi się go używało. No i teraz, tak jak mówiłam Wam, będę musiała wykorzystać ten z Bodzia, z The Body Shopu i ten z Goldwella, ale jest super. I w ogóle żałuję, że Gliss Kur nie ma na przykład litrowych opakowań, bo na pewno bym je kupowała. Je kupowała. Dobra. Oj, oj. Kolejna rzecz, słuchajcie, wyciągnęłam z torby na siłownię, trochę taki smuteczek, no bo jakby nie używam jej. Wyciągnęłam z torby na siłownię Rexonę, antyperspirant. Stwierdziłam, że to zużyję, bo tutaj, wiecie, po prostu była końcówka i w ogóle, no ten zapach kojarzy mi się z siłownią, kojarzy mi się z treningami i tak naprawdę Wiem, że jakby siłownie było otwarte, to znowu bym narzekała, że nie chce mi się chodzić na treningi, ale naprawdę zatęskniłam i ja bardzo się przyzwyczaiłam do zapachów. Zapachy kojarzą mi się z jakimiś miejscami i tak pokażę Wam, ale sama też wrócę w razie czego, jak siłownie będą otwarte, to kupię sobie ten zapach. W ogóle bardzo fajny, ja używam jedynie Rexony, albo do Rexony mam 100% zaufanie, jeśli chodzi o antyperspiranty i polecam bardzo. O Jezu, tu jest jakoś dużo drobnicy, słuchajcie. Zapomniałam już, co ja pozużywałam. Dobra, po pierwsze, z drobnicy, Semilac Top i to jest ten top klasyczny, jest cały obklejony, więc tak delikatnie do niego podchodzę. To jest ten top klasyczny, ja go nie polecam, dlatego że bardziej polecam Wam ten no wipe, wiecie, bez przemywania, bez bawienia się później, pozostaje piękny błysk na paznokciach. No on był spoko, tak? On się spisywał, zużyłam cały, no ale na pewno już do niego nie wrócę, bo ten no wipe to jest odkrycie życia, odkrycie hybryd i odkrycie manikiurów na nowo. Dobra. Kolejno tutaj mamy właśnie ten filtr z Avène, o którym Wam mówiłam. I to, wiecie co, tutaj oczywiście jest po francusku, więc może sobie darujmy, ale generalnie to jest, z tego co pamiętam, to jest SPF 50 i to jest właśnie wersja matująca do cery tłustej i trądzikowej. I powiem Wam, że faktycznie on w ciągu dnia się nie wyświecał, ale jak na przykład robiłam kwasy i miałam tutaj takie suche skórki, jakieś podrażnienia, albo po retinolu miałam gdzieś właśnie takie suche skórki, czy no ta skóra była taka trochę przewrażliwiona, czułam delikatne mrowienie. To nie jest tak, że on mnie podrażniał, ale no czułam, że jest jednak trochę taki matujący, więc on do skóry suchej raczej bym go nie polecała, do tłustej myślę, że spoko. Ogólnie filtry z Avène to chyba były jedne z pierwszych filtrów, które zaczęłam używać, takie wiecie, apteczne, w 100% skuteczne, super rymy, nieważne. O, to jest to, czekajcie, bo oczywiście, że mam jakieś kłaki bułki i to jest to, co Wam mówiłam, że czekam aż się skończy. Bundy Anti-Aging Care przeciwzmarszczkowy, krem pod oczy, nie robił nic. Nie zauważyłam żadnych rezultatów, to nawilżenie też nie było jakieś spektakularne, żeby rzuciło mi się w oczy. Plus zaopakowanie z pompką typu airless, że wiecie, podciągała się do góry, jak się zużywało. I tutaj już wiecie, o, patrzcie, jeszcze było. No, żeby nie było, że ściemniam, nie? Jeszcze coś tam ten, ale wykończyłam, więc generalnie nie, szału nie ma, nie polecam. Nadal szukam idealnego kremu pod oczy, więc jeśli macie swoje typy, standardowo zachęcam do zostawiania komentarzy, jaki krem pod oczy powinien mnie powalić i sprawić, że będę miała trochę mniejsze zmarszczki. Dajcie znać. I teraz tak. I to jest w ogóle niesamowite. Wiecie co? Bo to jest przecięte, żeby zużyć, nie? Alantan Dermoline lekki krem. Słuchajcie, kiedyś na ten krem był szał na YouTubie, że to jest najlepszy krem nawilżający, że on jest tani, skuteczny, dobry, apteczny, cudo, nie podrażnia, nie zapycha, na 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 na.
No, powiem Wam szczerze, że krem jak krem, nie zauważyłam tutaj spektakularnych efektów, ale on się kleił, a ja nienawidzę, jak coś mi się klei wieczorem do twarzy, do włosów i do kołdry, także nie polecam. Kolejna rzecz, Lactacyd, płyn do higieny intymnej. Nie będę się rozwodzić, bo bateria mi miga, a chciałam jeszcze powiedzieć o kremie z Avène Cleanse. Boże, Boże, wyostrz się, że jest super. Jest bardzo lekki, szybko się wchłania i naprawdę fajnie nawilża. Także bardzo Wam ten polecam jeszcze raz, w razie czego róbcie sobie screena. Naprawdę fajnie się sprawdza i do cery tłustej, i do cery mieszanej. Nie wiem, czy w przypadku suchej nie byłby za lekki, ale ogólnie bardzo fajny, nie podrażnia podrażnionej już cery, także super mi się sprawdzał. Tu mam jeszcze jakąś próbkę czegoś, nie wiem, czy zdążę. Kremowa kuracja przeciw zmarszczkom, czysty retinol Bandi. Po jednym użyciu się nie wypowiadam, także całe moje denko idę naładować aparat. Dajcie znać, co wy zużyliście ostatnio. No i jakich filtrów do twarzy teraz używacie, to mnie zawsze ciekawi.
Relaks w kwietniowym listopadzie, proszę Państwa, miał być balkon, a jest kocing. Cześć. A dla Ciebie to bez znaczenia. Świątek, piątek czy niedziela swoje trzeba odleżeć, nie? Moja kochana. Cześć. Oj, przepraszam, nie przeszkadzam już. Całuję rączki.
Dobra, słuchajcie, tak mi się dzisiaj nie chce, ale to tak mi się nie chce.
No i co się szczerzysz, co się szczerzysz już? Ćwiczę, Boże.
Rozkładam matę. Jak przeżyję, to widzimy się później. Moja
kociórka jak zawsze mi towarzyszy, bo chce się bawić. Później jeszcze odkurzamy, wiesz?
Dobra, do roboty, samo się nie zrobi. I to jest właśnie, słuchajcie, wsparcie.
W ten sposób znajdzie się tutaj dla mnie miejsce do treningu. Ty myjesz sobie ząbki, tak? Dobrze, wieczorna toaleta. Dzisiaj, słuchajcie, jest bardzo ważny mecz, a jak jest bardzo ważny mecz, to ja mam rozbudowaną pielęgnację.
Jak możecie po mnie zauważyć, jestem już po treningu, nie było miło, ale cieszę się, że go zrobiłam. Jak widzicie, moi przybysze, bo już są albo w dwójkę, albo w trójkę na brodzie, rosną. Kolonia, słuchajcie, tutaj zapuszcza swoje korzenie. Ja lecę szybko z Mariuszem na spacer, idę zjeść jakąś kolację na szybko, chyba ten twarożek, który wczoraj robiłam. I chcę jeszcze, słuchajcie, poodkurzać, póki nie ma ciszy nocnej, bo jak się robi deskę, to widzi się, w jakim stanie jest podłoga i jak bardzo bułka z Mariuszem się lenią. Ja trochę też. Także mam nadzieję, że dzisiejszy filmik przypadł Wam do gustu, tak w sumie mocno kosmetycznie jak na mnie, ale myślę, że takie filmiki na prawie typowo babskim kanale też są potrzebne. Także dajcie znać, jak Wasze zużycia i co teraz zużywacie z kolorówki. Także wiecie, że mogłoby być lepiej, jeśli chodzi o ten kosmetyk, ale chcecie go zużyć. Dobra, ja już nie przedłużam. Żegnam się i widzimy się w następnym filmie. Pa!